Skończyliśmy przebudowę kompleksu basenowego przy ulicy Racławickiej we Wrocławiu. Wykonaliśmy przebudowę basenu dużego, 50-metrowego, basenu mniejszego, 25 metrów oraz brodzika. Wykonaliśmy remont 6 zbiorników filtracyjnych otwartych. Zmieniliśmy również sposób użytkowania części obiektu poprzez wykonanie zadaszenia patio. Dzięki temu zyskaliśmy przestrzeń dla rodziców oczekujących na swoje utalentowane pociechy, które mogą również wypić sobie w tej przestrzeni dobrą kawę. W poprzednim etapie wykonaliśmy zmianę nawierzchni przed wejściem do kompleksu basenowego na nawierzchnię z kostki betonowej. Wyremontowaliśmy schody wejściowe, jak również pochylnię dla niepełnosprawnych. Całość inwestycji pochłonęła blisko 7,5 miliona i łącznie trwała 14 miesięcy.
Od wtorku można korzystać już z naszych pływalni. Na chwilę obecną przepisy zezwalają do 28 lutego. Praktycznie mamy nowe baseny, wszystkie trzy są i zewnętrznie wyremontowane, gdyż mamy nowe kafle i stacja uzdatniania wody, czyli serce każdej pływalni jest praktycznie zupełnie nowe, skomputeryzowane, zautomatyzowane, więc mamy zupełnie nowy obiekt. Zapraszamy.
Basen jest okej.